Często mówi się, tak, że uzależnienie to ciężka choroba, tak. Często też mówi się, że leczenie uzależnienia jest nieskuteczne, tak, jest mało efektywne. No jaka jest prawda i jak to wygląda rzeczywiście, tak? No, ja nie będę ukrywać, tak, że nie jest to choroba najprostsza, tak, że rzeczywiście no, jej natura jest tak skomplikowana, że ta praca nad wyjściem z uzależnienia jest trudna, jest wielowątkowa, zależy od wielu czynników. Natomiast z drugiej strony też chciałam zwrócić uwagę na takie rzeczy, które są często pomijane. Tak, choroba jest trudna. Tak, efektywność leczenia, tak, no pozostawia wiele do życzenia. Natomiast warto się też zastanowić nad tym, co decyduje rzeczywiście, co wpływa na efektywność tego leczenia, na efektywność tej choroby, która jest taka trudna, bo okazuje się, że jest tu kilka istotnych rzeczy, takich pozytywnych rzeczy, które mogą wpłynąć na to, że to leczenie będzie efektywniejsze, tak, że na tą efektywność zaczniemy troszkę inaczej patrzeć, mniej beznadziejnie i przestaniemy mówić, że to nie działa, z tej choroby nie da się wyjść, a zaczniemy zwracać uwagę na to, na co trzeba. Ja się chciałam skoncentrować na takich dwóch czynnikach, które są niezwykle ważne w rokowaniu, tak, czy w przyczynianiu się do tego, żeby osoba uzależniona rzeczywiście miała szansę z tej choroby wyjść. Tak? Te dwa czynniki są takie, po pierwsze, tak, profesjonalizm miejsca, osoby, osób, które z pacjentem pracują, tak, czyli profesjonalizm kadry. Niestety część z tej grupy ludzi, którym się nie udało, tak, którzy potem są dowodem na to twierdzenie, z tego się nie da wyjść, to są osoby, które trafiły w miejsca mało profesjonalne, tak, w jakieś rodzaje terapii amatorskich, niesprawdzonych. Niestety rynek jest dość bogaty, nie do końca uregulowany, to jest też możliwe. Natomiast jedna noga, tak, to jest profesjonalizm leczenia. Społeczeństwo nie ma wiedzy, tak? Ludzie nie wiedzą, warto się tym zainteresować, że tej choroby nie może leczyć byle kto, tak? Że leczenie tej choroby, pewne standardy są uwarunkowane też w przepisach, ustawach. U nas osobami, które są uprawnione do profesjonalnej terapii uzależnienia, tak? To są oprócz lekarzy oczywiście, tak? Którzy jakoś współdziałają w tej terapii, to są osoby, które mają specjalne szkolenia, pewien rodzaj specjalizacji, tak? Często też certyfikat specjalisty terapii uzależnień, więc to jest takie kryterium podstawowe. Jeżeli sobie zadajemy pytanie, czy to ma sens, czy to ma szansę na powodzenie, no to trzeba sobie zadać pytanie numer jeden, czy osoba, która się leczy, tak, trafia, trafiła, czy trafi Do osoby profesjonalnie przygotowanej do leczenia tego zaburzenia, tak? Bo jeżeli nie, a czasem się tak zdarza, to to jest jedna z przyczyn, dla których później stwierdzamy, że choroba jest trudna, tak? Że choroba jest jakoś nieleczalna. No jest, ale często dlatego, że leczą ją niewłaściwe osoby. Tutaj też bardzo zachęcam do tego osoby uzależnione czy ich rodziny. Ta wiedza jest w internecie, w Google'u, żeby troszkę wiedzy zdobyć na temat tego, kto może robić to we właściwy i profesjonalny sposób, no bo to jest jeden z fundamentów powodzenia tego leczenia, tak? To jest ta jedna noga, która decyduje w dużym stopniu o tym, co z tego leczenia będzie, tak? Jaki będzie efekt. No ale jest też druga noga i tą drugą nogą jest motywacja i zaangażowanie pacjenta, tak? No co ja mam tutaj na myśli? Najlepiej wykształcony terapeuta, tak? Najlepiej funkcjonująca, profesjonalnie funkcjonująca placówka, wbrew stereotypom pod tytułem, że na terapii pierzemy pacjentom mózgi, no nie zrobi niczego z człowiekiem wbrew jego woli, tak? Po prostu. Terapia ma szansę powodzenia, jeżeli my jako terapeuci mamy partnera, tak? Oczywiście partnera w określonych rzeczach. Ja jestem od tego, żeby wiedzieć rzeczy, które przynależą do profesjonalisty, tak? Pacjent jest od tego, żeby chociaż w minimalnym stopniu, tak, ale zaufać w to, że sposób, w jaki go prowadzę, że rzeczy, których go uczę, że to, na co zwracam uwagę, nie jest moim wymysłem, tak, jest pewnego rodzaju profesjonalną strategią, jest oparte na badaniach, na obserwacjach tysięcy pacjentów. W związku z tym pacjent jakoś decyduje się na podstawowe zaufanie, tak. To się też wiąże z tym, że no, praca terapeutyczna, dlaczego ta motywacja jest potrzebna, tak? Praca terapeutyczna nad uzależnieniem nie dokonuje się tylko w gabinecie terapeutycznym, tak? Jakby w gabinecie robimy pewną część tej pracy, tak? Natomiast no, to wszystko, co odkrywamy, czego pacjent się uczy, tak? Zalecenia, które otrzymuje, no to jest coś, co będzie musiał zastosować sam w swoim życiu, tak? To nie są rzeczy niemożliwe do wykonania, tak? Aczkolwiek są to rzeczy wymagające wysiłku, tak? Są to rzeczy, których często pacjent musi się nauczyć, które no, sprawiają mu nieraz niejaką trudność, tak? No do tego, żeby się chciało pacjentowi czegoś nauczyć, żeby się chciało pacjentowi coś zmienić, żeby chciało się pacjentowi po wyjściu z gabinetu no, ponieść w swoje życie to, czego się nauczył, to, co dostał, tak? No, do tego potrzebna jest ta motywacja, ponieważ no, tego kawałka nie da się tutaj bez rąk i nóg pacjenta wykonać, tak? No, czasem jest takie oczekiwanie, szczególnie rodzin, no co rozumiem, ale ono jest nierealne. Czasem jest takie oczekiwanie rodzin, pacjentów zresztą też, tak, że przyjdę, usiądę, pani mi coś powie, poczaruje i będzie dobrze. No tak się nie da, tak? Państwo macie prawo i powinniście wymagać od specjalistów profesjonalizmu, sprawdzać ich kwalifikacje, tak? Czyli jakby być przekonanym, że ta jedna z zasadniczych nóg, które decydują o powodzeniu terapii, jest taka, jak ma być, ale Państwo też muszą sobie zdawać sprawę z tego, że bez drugiej strony, tak, bez tego rodzaju partnerstwa, które polega na tym, że siedzi przede mną pacjent i przynajmniej próbuje myśleć w taki sposób. Jeżeli ta baba mi coś mówi, tak, to być może ma to sens. Choćby opierając się na tym, że póki sam próbowałem, to mi nie wyszło, to spróbuję czegoś innego, tak. I to jest też jedna z barier, tak, które powodują, że to leczenie często kończy się niepowodzeniem. Później jest to błędnie właśnie interpretowane, że leczenie nie działa. To nie jest do końca tak, że leczenie nie działa, tak? Często problem polega na tym, że pacjenci chcieliby odbyć leczenie, natomiast jakoś nie przekuwać go w konkretne zmiany w swoim życiu. To nie ma prawa zadziałać, tak? To nie ma prawa zadziałać. No to uzależnienia mają też jakby coś takiego do siebie, że ten opór, nie zawsze oczywiście, ale ten opór, który dość często się zdarza w takim właśnie realizowaniu w życiu różnych zaleceń terapeutycznych, no jest przedziwny, bo proszę zobaczyć, że osoby chore na cukrzycę, nie daj Boże na nowotwór, na cokolwiek innego, na zwykły ból zęba, no w zasadzie bez szemrania, tak? Poddają się zaleceniom lekarskim, wychodząc z założenia, że lekarz wie, co robi, tak? Że chociaż mi się nie chce trzymać diety, to robię to dla siebie, to dieta jest ważna. No, tego samego oczekujemy, tak? Od pacjentów uzależnionych i często okazuje się, że w tym przypadku jakoś trudniej, tak? Że w tym przypadku taka konieczność zaangażowania się i zapłacenia własnym wysiłkiem za swoje leczenie jest jakoś przez część pacjentów odrzucana, no co się w sposób naturalny niejednokrotnie kończy tym, że ludzie wracają do czynnego uzależnienia. Później, daj Boże, trafiają po raz kolejny do nas i niejednokrotnie dopiero potem, przy kolejnej terapii, tak? Kiedy próbujemy analizować, co się stało, dlaczego to nie poszło. No okazuje się, że wszystko było fajnie, póki siedzieliśmy w gabinecie, tak? Póki można było mówić, planować, tak? Natomiast w momencie, kiedy trzeba było zacząć to robić, realizować, no nastąpiła jakaś kapitulacja, tak? No ponieważ tego wprowadzenia słowa w czyn nie było, no stało się jak się stało, tak?
I to jest często drugi powód, czy druga zasadnicza przyczyna, która decyduje o tym, że leczenie się nie udaje, nazwijmy to. Natomiast ludzie patrzący z zewnątrz albo nie mający pewnej wiedzy, no często jakoś w sposób nieuprawniony interpretują to no, w kategoriach leczenie jest nieefektywne. No jest nieefektywne i będzie nieefektywne, jeżeli będą je prowadzić nieprzygotowani do tego ludzie i jeżeli osoba, która się leczy, tak, i która chce wyzdrowieć, no przyjmie taką postawę, bierzcie i róbcie ze mną co chcecie, natomiast ja niespecjalnie mam ochotę się w to angażować, tak, natomiast ja niespecjalnie mam ochotę w jakikolwiek sposób wkładać wysiłek w moje leczenie, no bo, przepraszam bardzo, cudów nie ma, tak? Cudów nie ma i nie będzie. Także tak, choroba jest trudna, leczenie nie jest łatwe, natomiast gros sytuacji, w których to leczenie kończy się niepowodzeniem, nie wynika z tego, że choroba jest trudna, tak? Tylko wynika właśnie z tych dwóch czynników, tak? Czyli leczenia, które nie było prowadzone w sposób profesjonalny i przez profesjonalistów do tego przygotowanych i braku zaangażowania pacjenta, który jakoś się zatrzymał na etapie bycia w terapii, słuchania, natomiast już niekoniecznie działania, bo to było trudne, bo się nie chciało, bo wymagało jakichś zmian. No, myślę, że warto pamiętać, tak, tu już jakoś bardziej mówię do tych z Państwa, którzy sami mają problem uzależnienia, kiedy myślicie sobie o tych trudnościach związanych z leczeniem, tak, o tych kosztach, jakie trzeba ponieść, no robicie to Państwo dla siebie, tak? Jakby w takich sytuacjach to prawda, że jest trudno, natomiast w takich sytuacjach warto samemu sobie przypominać, po co to robię, tak? O co walczę. Zamiast przyjmować troszkę filozofię dania na talerzu, które może być przesuwane, tak? Zamiast jakoś się zebrać i spróbować wprowadzić w życie to wszystko, czego się Państwo macie szansę nauczyć na terapii, no bo to jest jedyna droga do tego, żeby to miało jakąś szansę powodzenia.